Hej, witajcie na kanale o nie wiem jakim smaku. Dzisiaj wam pokażę... Co? Mój ubiór na moje dziewiąte urodziny, bo dzisiaj jest 14 marzec. A ja ten dzień uwielbiam, bo są moje dziewiąte urodziny. Naprawdę napiszcie w komentarzach, co bym mogła sobie kupić, ale już wiem. Najpierw sobie kupię te pieczątki takie z albo z takimi minkami. One są przesłodkie. I teraz jeszcze chciałam Simsy sobie kupić, ale w Empiku tak są drogie, że... A na internecie jeszcze gorzej. Więc ja wolę iść do Empika. Więc wiecie, mam bluzę z mini. Mam spodnie w ten, no takie czarne, taką czarno-szare. I mam kolorowe kropki, białe skarpetki. Więc tak, pokażę Wam, czym będę sobie dzisiaj smarować usta. To jest Nivea. Nivea, to jest balsam do ust. On w Rossmannie kosztował za 10 zł. Był bardzo tani, bo za 20 zł aż kosztował. Więc tym sobie będę smarować i do twarzy, do ciała. Dobra, ja chyba będę kończyć. Jeszcze wam tylko chcę zapowiedzieć, że będę robić takie etui z kartek, więc nie wiem, czy to... Nie, dzisiaj mam Anglik i dopiero jutro to będę robić. Więc wiecie co? Wszystkiego najlepszego, jak ktoś. Little Monster 96 miała swoją osiemnastkę. Też jej życzę osiemnastki. Wszystkiego najlepszego. Czy mnie oglądasz, Little Monster 96? Ja cię uwielbiam razem ze Stu. I Tubielem, i z innymi youtuberami. Koleżanka mi powiedziała, że ty istniejesz, więc cię od razu oglądałam. Dobra, kończę, bo zaraz będę musiała iść po rodzynki dla babci, bo babcia sobie będzie robić dzisiaj na obiad, po chleb, po bułki. Więc ja się z wami żegnam i mówię wam pa, pa!